Słuchajcie, władca wulkanu znany jako Baran Ram posiada najstraszniejszą historię ze wszystkich leśnych stworzeń. I nie bez powodu sowa przed nim uciekła, a jeleń boi się do niego zbliżać. Oj tak, ta potężna istota skrywa naprawdę fajną opowieść, która to poszerza fabułę 99 nocy w lesie, także oglądajcie, żeby odkryć prawdę. A swoją drogą, dajcie znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony potwór w 99 nocy w lesie i zostawcie łapkę w górę. Na 2000 polubień od razu wrzucam nowy odcinek, tak więc do dzieła. A na start naszej historii warto zauważyć, że jeśli nie wiecie, no to razem z baranem do gry trafił też lawowy biom, na którym to znajdziemy wulkan należący właśnie do nowego potwora, który to w tym miejscu przyjmuje od swoich wyznawców ofiary. I tak, my gracze też składamy mu w ofierze ciała poległych istot, a w zamian za nie otrzymujemy różne ogniste przedmioty oraz klejnoty potrzebne nam do rozwoju bazy i rytuałów. Oj tak, otrzymywane przez niego klejnoty kultystów możemy wykorzystać, aby przeprowadzić rytuał, w którym to możemy przywołać do tego świata króla kultystów, którego to po pokonaniu również możemy złożyć mu w ofierze. Także można powiedzieć, że ten baran się nami wysługuje, abyśmy składali mu za dnia ofiary, natomiast w nocy on chce dopaść nas, ponieważ dla niego to my jesteśmy najcenniejszą z ofiar, lecz czy to my przez karmienie wulkanu odpowiadamy za jego przebudzenie? Cóż, na całym wulkanicznym biomie znaleźć możemy różne struktury i tam też w różnych budynkach poumieszczane są jego podobizny, podobizny naszego Rama, zostawione tam przez kultystów, co wskazuje nam, iż to oni są jego sługusami i czczą go na tym biomie, podobnie jak jelenia pozostali kultyści na biomie leśnym. I to też udowadnia nam, iż to oni są odpowiedzialni za jego przebudzenie, lecz jak do tego doszło? W tym też temacie musimy przejść do skrzyni. Otóż w ognistych skrzyniach na tym biomie znaleźć możemy totemy ofiarne, które to przedstawiają naszych kultystów poprzebijanych gwoździami, niczym jakieś lalki voodoo, które to kojarzyć możecie z legend i horrorów. Otóż te lalki specjalnie tworzone były na podobiznę konkretnej osoby, w naszym przypadku kultystów. Lecz dlaczego lalki te nazywają się ofiarnymi? Cóż, postanowiłem szerzej zbadać ten temat i okazało się, że według legend, poza tym, że lalki voodoo wykorzystywano, by torturować osoby, to mają też inną legendę, gdzie służą właśnie jako totemy ofiarne. Otóż lalki voodoo miały moc duchową i służyły jako obiekt będący pośrednikiem między człowiekiem a duchami. Ich zniszczenie przez na przykład spalenie w wulkanie miało różne cele, ale jednym z nich było otwarcie bramy do innego świata, co ma dużo sensu. Otóż na całym lawowym biomie odnaleźć możecie różne kręgi rytualne, a do tego w samym wulkanie również złożycie ofiary z ciał poległych istot i nie jest to przypadkowe, ponieważ jeszcze przed pojawieniem się barana Rama Odkryliśmy, iż ten nadciągnął z czeluści wulkanu, a dokładniej z tego oto portalu, który to twórcy gry ukryli niegdyś w plikach gry, co oznacza, że rzeczywiście został tutaj sprowadzony celowo, a kultyści zaplanowali jego przyzwanie już bardzo dawno temu, na co wskazuje ilość występujących w tych terenach obiektów rytualnych. No dobra, ale jaki był konkretnie cel jego przyzwania? Cóż, według legend przyzwanie takiej istoty z wykorzystaniem totemów rytualnych i ogólnie rytuałów, takich lalek voodoo i tak dalej, miało dać przyzywającemu moc, władzę, spełnienie pragnień oraz potrafiło nałożyć klątwę na ich wrogów. No i tutaj pojawia się pytanie, ale po co kultyści mieliby chcieć tych rzeczy? Cóż, aby to zrozumieć, musimy na chwilę cofnąć się do poprzednich odcinków, gdzie to odkryliśmy, jak jeleń oraz sowa zostali stworzeni w laboratoriach przez naukowców, a później się z nich wydostali i zawładnęli tym lasem. Tak więc skoro ta dwójka jest eksperymentami, to czy baran również jest jednym z nich? No właśnie, jak pewnie niektórzy z was wiedzą, twórcy gry zdradzili nam, iż jeleń oraz sowa panicznie boją się naszego barana. I jest ku temu ważny powód. Otóż historia jego powstania jest inna i w odróżnieniu od naszych dwóch poprzednich władców, ten jest bardziej mroczny, ponieważ pojawił się w lesie wskutek tych wspomnianych rytuałów przywołania, a nie eksperymentów. Oj tak widzowie, jeleń i sowa to są nieśmiertelne eksperymenty, a on jest nieśmiertelnym demonem, więc nic dziwnego, iż jeleń i sowa boją się tego potwora do tego stopnia, iż jeleń się do niego nie zbliża, a sowa w momencie jego pojawienia się totalnie znikła z naszej gry i według twórców gry powróci tylko wtedy, kiedy na mapie nie będzie lawowego biomu, czyli kiedy nasz baran zniknie, ponieważ w jego obecności sowa za bardzo boi się przebywać. No dobra, ale co to dla nas oznacza? Cóż, fabularnie ma to duże znaczenie, ponieważ dzięki temu jesteśmy już pewni, że baran Ram nie jest jak sowa i jeleń eksperymentem, ale czymś więcej. Jest on demonem, który to został przyzwany do tego świata za pomocą rytuałów i dlatego też w jego opisie możemy przeczytać, że pulsuje w nim niepohamowany gniew, a jak sami pewnie wiecie, wulkan jest ciągle głodny, ponieważ ten głód należy właśnie do Rama, który to zniknie z mapy w momencie, kiedy się nasyci, ponieważ twórcy gry potwierdzili już nam oficjalnie, że postać ta fabularnie będzie pojawiać się i znikać, a zasada tego będzie prosta. Kiedy się nasyci, no to z gry zniknie, lecz kiedy znowu jego głód wzrośnie, ponownie zawita do gry i w efekcie grając w 99 nocy w lesie, raz będziemy spotykać biom lawowy właśnie z baranem, a raz biom zimowy z sową, ponieważ sowa dopiero wtedy będzie czuła się na tyle bezpieczna, żeby do gry wrócić.
Idąc dalej, nie wyjaśniłem wam jeszcze dokładniej tego, dlaczego ten demoniczny baran został przyzwany do tego świata. Tak więc jaki był cel jego przebudzenia? Cóż, w tym temacie odkryłem, iż sprawcami są kultyści. A mówiąc dokładniej, ci jak pewnie wiecie z poprzednich moich filmów o fabule 99 nocy w lesie, niegdyś byli naukowcami, lecz później zostali zniewoleni przez jelenia i stali się kultystami, którzy to przeszli na mroczną stronę i stali się równie źli co niebezpieczni, ponieważ przez swoje złe uczynki sami stali się po części potworami, które to zniszczyły swoje dusze i już nigdy więcej nie będą normalnymi ludźmi, co ma związek z legendą o Wendigo, na której to bazowana jest postać jelenia. Lecz mimo bycia złymi, kultyści wciąż pamiętają, że to wszystko jest jednak winą jelenia. Dlatego też część kultystów, ale nie wszyscy, tutaj warto to zauważyć, że kultyści podzielili się na kilka obozów i jedni służą jeleniowi, inni sowie, a jeszcze inni baranowi. Także ci wszyscy, którzy nie słuchają już jelenia, to ci zbuntowani. A ta część zbuntowana chciała uwolnić się spod władzy jelenia, dlatego też wpadli na ten sprytny plan przyzwania potężniejszej od niego istoty, która mogła go przepędzić. I jak sami widzicie w grze, ten też plan prawie im się udał, ponieważ widzimy, iż lawowy biom zawiera zamek kultystów, a tam też rytualnie można przyzwać ich króla, co oznacza, że to na tym obszarze kultyści zaczynali rosnąć w siłę i to zapewne ich król jako przywódca pomógł im w przyzwaniu barana, bo jak już ustaliliśmy, lalki ofiarne voodoo składane w ofierze mogą nadać im m.in. siłę. Tak więc skoro kultyści składali te totemy, to też jeden z nich mógł pozyskać moc i tym wybranym, który zyskał na sile dzięki rytuałom, jest właśnie ich król. No i właśnie w ten też sposób kultyści przejęli ten cały obszar, dlatego też zobaczymy tam flagi z ich symbolem, nie tylko na wulkanie, ale też na innych obiektach, w których to m.in. produkowali amunicję do broni, aby stanąć do walki z jeleniem. Także na tym obszarze porządnie szykowali się do bitwy, lecz historia ta dla kultystów niestety no nie ma szczęśliwego zakończenia. A mianowicie na lawowym biomie poza tym wszystkim znajdziemy też posąg króla, który jest przewalony. Oj tak, to symbolizuje ich koniec. Otóż ich władca upadł, a razem z nim upadła ich rebelia. Ponieważ w momencie przyzwania barana nie przewidzieli, że ten będzie na tyle potężny, że nie będą w stanie nad nim zapanować. I mimo posiadania tych totemów ofiarnych nie byli w stanie nim kontrolować i tak też baran został nowym władcą tego obszaru. To właśnie on obalił króla kultystów i dlatego też ich króla można złożyć mu w ofierze, wrzucając go prosto do wulkanu, ponieważ ten jest teraz po prostu jego najpotężniejszym sługą, a nie władcą jak niegdyś.
Także można powiedzieć, że kultyści spod władzy jelenia wylądowali pod demonicznym baranem. Oczywiście tutaj przypominam, że nie wszyscy, bo tylko część kultystów się zbuntowała, o czym świadczy fakt, iż tylko na obszarze lawowym widać, że kultyści oddają mu chwałę, natomiast na obszarze leśnym wciąż są kultyści oddający cześć jeleniowi, także w naszej grze robią się różne obozy próbujące opanować ten świat i oczywiście kultyści, by zadowolić ich nowego władcę, w ofierze składają mu wcześniej wspomniane lalki ofiarne oraz pewnie zwierzęta, no i chcą złożyć mu oczywiście też nas, dlatego na nas polują. Okej, ale kim jest nasz baran? Cóż, postać ta inspirowana jest na Bafamocie, czyli słynnym okultystycznym bóstwie, który to kojarzony jest z satanizmem i mrocznymi rytuałami, których ślady możemy znaleźć właśnie na tym ognistym biomie. A poza tym część pomysłu na tą postać pochodzi z Goatmana, czyli człowieka kozy, który to jest popularną postacią z miejskich legend i przypomina właśnie naszego barana, który to niby jest baranem, ale chodzi na dwóch nogach niczym człowiek. Także Ram powstał na bazie tych dwóch legend i kto wie, być może jakieś jeszcze. Ale na co jeszcze możemy natrafić na tym obszarze? Cóż, to analizowaliśmy w poprzednim filmie, linka do niego znajdziecie w przypiętym komentarzu, zapraszam.